Krwawe walki w klatkach. Ogólnopolski turniej walk bez reguł zakończony. Była karetka, publiczność, prasa, ale krwi nie było. Bilans turnieju? Dwie kontuzje rąk, jeden rozwalony łuk brwiowy i skaleczone ucho.
Ludzie przywiązują uwagę do tego, że tu się leje krew, nie wiem, może przez tą klatkę, ale nikt nie zwraca uwagi, jak na przykład pan Dariusz Michalczewski jest cały pokrwawiony, jest 500 ciosów na głowę i wszystko jest okej, a takie zawody postrzegają jako właśnie coś bardzo brutalnego i coś zwierzęcego, co uważam jest już takim stereotypem. A tak naprawdę zwykła sportowa walka.
Czas! 5 minut walki!
Przeciwnicy bardzo silni, bardzo mocno uderzali, co zresztą widać. No ale nie zwracałem na to uwagi, starałem się w ogóle nie zwrócić uwagi na ciosy.
Takich uderzeń, takich, co na przykład tu coś mi się rozcięło, takich uderzeń z pięści to nie czuję się. Adrenalina jest taka, że się uderzeń nie czuje, bardziej kondycyjnie się człowiek męczy. I nie ma siły w trakcie walki zakładać jakichś technik.
Chciałem pokazać, że jednak brazylijskie jiu-jitsu, jakie ja uprawiam, jest finezją, jest sztuką walki. Nie tylko młóceniem jakiegoś tam worka. Chciałem pokazać, że można wygrywać przez duszenia, dźwignię na ręce, na nogi.
5 minut walka i 5 minut dogrywka. 12 zawodników walczyło w kategoriach wagowych i każdy z każdym. Różne style walki pokazały, kto w klatce jest najlepszy.
Widać po prostu, że wychodzą zapaśnicy, wychodzą judocy, wychodzą inni zawodnicy, ale techniki brazylijskiego jiu-jitsu są najskuteczniejsze. No, widać to po tych pierwszych walkach.
Ostatnia walka była w miarę interesująca, no i chyba trzecia od końca. W pierwszych minutach gościu już padł.
W zupełności stuprocentowy sport, a nie jakaś bójka uliczna.
Spodziewałem się czegoś bardziej takiego agresywnego. Tutaj jednak zawodnicy w pierwszej tej fazie walczyli bardzo asekuracyjnie. Nie można powiedzieć, że to było przedszkole, jednak tam siłę ciosów można było odczuć. Widać było, że zawodnicy wychodzili zamroczeni.
To jest sport, a nie jakaś rzeźnia, co niektórzy próbują nam udowodnić. Jak było widać, są pewne zasady, które dbają o zdrowie zawodników. I wszystko odbywa się w sportowej atmosferze. Zawodnicy po walce podają sobie ręce.
Sędzia pilnuje tego wszystkiego, także jak widzieliśmy, przerwana została walka, kiedy stało się to niebezpieczne dla zawodnika.
Brawo, brawo, napierdalaj!
Za plecy i dusz go, dusz go, dusz go, za plecy!
To są wszyscy sportowcy, to są chłopcy, którzy reprezentują nasz kraj na zawodach międzynarodowych. Mój brat akurat w zapasach, to są judocy, moi koledzy z klubu też również. I po prostu przyszłam dlatego, że mój brat tutaj walczył. Natomiast ogólnie dosyć wysoki poziom, podobało mi się.
Chodzi mi właśnie o to, żeby to rozwijać, propagować jako sport, a nie jakąś chamską bójkę, tak jak wielu ludzi uważa. Zapraszam wszystkich, żeby to obejrzeli z boku, bo to, co przedstawia nieraz telewizja, to nie jest prawda.
Ja nie wiem, czy dlatego, że media kłamią, to cichaczem na obrzeżach Warszawy odbył się ogólnopolski turniej, na który można było wkręcić się tylko po znajomości. Nie wiem również, czy to, że krew się tym razem nie lała, świadczy o tym, że tak jest zawsze. Edyta Krześniak, TVN24.